Cześć Sylwia.
Cześć Jacek.
Sylwia, jesteś młodziusieńką dziewczyną. Ile ty masz lat?
26.
Pięknie się uśmiechasz.
A dziękuję bardzo.
Powiedz mi, jak ty długo jesteś na ulicy?
6 lat.
To bardzo długo. Zaczęłaś mieszkać na ulicy wtedy, kiedy miałaś 20 lat.
Tak.
Jak to się stało? Powiedz.
Po prostu moi rodzice umarli. Moja siostra, na nią było całe mieszkanie, ona nie płaciła i wyrzucili nas po prostu z mieszkania.
I co się stało wtedy? Czy pamiętasz ten pierwszy dzień, kiedy znalazłaś się na ulicy?
No pierwszy dzień to nie miałam gdzie mieszkać, to mieszkałam gdziekolwiek. Gdzie popadło, pod mostem, u znajomych, po prostu gdzie popadło.
Czy mogłaś liczyć wtedy na czyjąś pomoc?
Nie mogłam na nikogo pomoc liczyć.
A pracowałaś też wtedy?
Nie pracowałam.
Co się wydarzyło później? Czy jakoś się ogarnęłaś na ulicy? No jeżeli jesteś już tutaj 6 lat, to no wiesz...
Złapałam pracę akurat w drukarni. No zaszłam w ciąży z chłopakiem. Mieszkałam potem z nim, mój młody ma 3 latka. No a po prostu potem, no już jak on mnie bił, no to odeszłam od niego, on wziął syna do Anglii, a ja po prostu wylądowałam dalej na ulicy i tak mieszkam.
Czyli mieszkając na ulicy byłaś w ciąży.
Nie, mieszkałam z nim na początku. A potem, jak mnie bił i w ogóle, to się od niego wyniosłam. On mi wziął syna i mi go wywiózł do Anglii.
I kiedy to było?
3 lata temu. No 2 lata temu, no bo młody już ma 3 latka, 2 lata temu.
W tej chwili jesteś w Krakowie. Czy cały czas ten spędzasz w Krakowie właśnie?
Tak, cały czas jestem z Krakowa i mieszkam w Krakowie.
Jak tutaj się żyje na ulicy?
Normalnie, trzeba sobie jakoś dawać rady, trzeba sobie pomagać. Ja na przykład jak mam jakieś pieniądze, a ktoś bezdomny nie ma, to ja mu też pomogę. Chociaż sama nie mam, ale zawsze potrafię ludziom bezdomnym też pomóc.
A gdzie teraz śpisz?
W wagonie.
Jesteś sama?
Z narzeczonym, z którym jestem nawet w ciąży.
No właśnie, a w którym miesiącu?
W trzecim.
Czy jesteś pod opieką lekarzy?
Ja jestem pod opieką lekarza na Smoleńsku.
I to jest takie bardzo przerażające, nie dość, że jesteś kobietą, młodą kobietą, to jeszcze jesteś w ciąży. Jak to widzisz dalej?
No ale dałam mojemu narzeczonemu warunek, że jeżeli nie znajdzie pracy, to ja od niego odchodzę, idę do domu dla samotnych matek. Nawet jako osoba bezdomna, ale mam tam prawo wejść. Mam tam nawet prawo dziecko wychować, póki jakiegoś mieszkania nie będę miała.
Czy robisz jakieś próby podjęcia pracy? Czy twój narzeczony robi takie próby?
Tak, obydwoje robimy. Ja akurat tam, gdzie pracowałam w drukarni, tam zaczynam. On też ze mną razem. Więc jest wszystko okej, wszystko na dobrym tropie.
A jaką rolę w twoim życiu odgrywa alkohol?
W ogóle nie piję, odkąd jestem w ciąży. Jedyne to soki, jogurty, no tam coś do jedzenia, to proste i tylko tyle.
A wcześniej piłaś alkohol?
Dużo wcześniej tak.
A w pierwszej ciąży?
Nie piłam w ogóle.
Czy jesteś osobą uzależnioną od alkoholu, czy nie?
Nie jestem. Ja potrafię sobie powiedzieć nie i nie będę piła.
To bardzo szlachetne, że dbasz o dziecko w ten sposób, że po prostu w tych miesiącach nie pijesz alkoholu.
No bo bardzo dbam.
A co jeżeli chodzi o twojego narzeczonego? Czy on pije alkohol?
Nie piję tak samo. Dba o mnie i dba o dziecko.
Czy możecie liczyć na czyjąś pomoc?
No nie za bardzo, no ale jakoś sobie dajemy radę. Jakoś sobie dajemy radę, to tam mi znajomi pomogą, jemu też, więc dajemy sobie radę.
A co stoi na przeszkodzie, żeby podjąć pracę i żeby wynająć jakieś lokum?
Mamy obydwoje nagraną pracę. Tylko nie tutaj, tylko za granicą, w Niemczech. Obydwoje mamy nagraną pracę. Dlatego, że na razie funduszy na to nie ma. Najpierw tutaj trzeba zarobić, żeby tam dopiero jechać do pracy.
Mówiłaś o tym, że śpicie w wagonach. Możesz o tym więcej powiedzieć? Co to są za wagony?
Są normalne wagony opuszczone. Ostatnim razem akurat nam odjechał nasz wagon, w którym mieliśmy wszystkie ciuchy. No ale jako, że my sobie dajemy radę, no to załatwiliśmy sobie nowe ciuchy.
I jak tam się śpi? Macie jakieś łóżko?
Mamy łóżko, mamy normalnie śpiwór, mamy kołdę, mamy koc, mamy wszystko. Tam jest, powiem, full wypas.
Myśmy spotkali się na tej takiej imprezie, tym spotkaniu dla ludzi ubogich.
W namiocie.
Jak to oceniasz, organizację?
Ja powiem, że jestem tam po raz drugi, ale jest bardzo dobrze i sympatycznie. Dużo znajomych, fajnie jest, miło. Można potańczyć, a ja lubię tańczyć. Lubię się zabawić, więc jest spoko jak dla mnie.
I tam też są takie punkty, gdzie można uzyskać pomoc, na przykład pracę. Próbowałaś się zorientować, jak to wygląda?
Rozmawiałam na ten temat, no ale standardowo proszę iść do MOPS-u, bo my tutaj nie pomożemy, trzeba iść po prostu do MOPS-u i w MOPS-ie pomogą.
A byłaś już w MOPS-ie?
Byłam, ale moja siostra też korzystała z MOPS-u. Po czym jej chcą syna zabrać, więc ja nie chcę korzystać w ogóle z MOPS-u. Wolę zacząć jakąś byle jaką pracę, zarobić i iść po prostu swoją ścieżką. I wynająć sobie mieszkanie z narzeczonym i z tatą. No i tyle.
A czy nie należy ci się jakaś pomoc od państwa jako kobiecie ciężarnej?
Ja nie chcę od nich pomocy, bo wiem, jak to będzie tak samo jak moja siostra. Też miała pomoc. Chcą jej teraz 19 grudnia dziecko zabrać.
Czyli nie korzystasz z mopsu, ponieważ boisz się, że ci zabiorą dziecko wtedy, kiedy je urodzisz.
Tak, tego się właśnie boję. Póki nie będę miała mieszkania ani nic, boję się, że mi po prostu dziecko zabiorą.
Mhm. Ale co tutaj ma mops do rzeczy? No, w szpitalu lekarze się i tak zorientują, że jesteś w bardzo skrajnej sytuacji życiowej i oni powiadomią, mają taki obowiązek, żeby...
Ale to jest tak, że jeżeli na przykład przed porodem wynajmę mieszkanie, to będzie wszystko ok, a temu się staramy z moim narzeczonym. Że wynajmiemy mieszkanie i będzie wszystko ok.
Mhm. No, niedużo zostało czasu, tylko 6 miesięcy. Czy dacie radę?
Damy radę, spokojnie. W razie W mam siostrę na Kalinowym i na Małym Płaszowie to na Małym Płaszowie to siostra mi na pewno pomoże.
Mhm. A dlaczego nie korzystacie z tej możliwości wyjazdu za granicę?
Wyjeżdżamy, tylko po prostu czekamy na bilety, aż będą. A jak już będą bilety, to out, jedziemy stąd.
A od czego to zależy, czy te bilety będą, czy nie?
Po prostu czekamy, aż te bilety dojdą do nas już.
Mhm. A skąd one mają dojść?
Stamtąd, bo my stamtąd już mamy mieć bilety i mamy po prostu wyjechać.
Sylwia, a jak dalej widzisz swoje życie? Jak sobie wyobrażasz wychowywanie małego dziecka, niemowlaczka, właśnie w takiej skrajnej sytuacji życiowej, kiedy nie masz na nic pieniędzy, kiedy jesteś osobą i bezdomną, i ubogą?
Dam sobie radę, bo mam siostrę, która ma jeszcze po maluszku ciuchy. Znajomi mi pomogą. Więc dam sobie na pewno radę z maluchem. A tym bardziej, że już jedno wychowałam, które ma 3 lata, więc na pewno sobie dam radę.
Mhm. A powiedz mi, jak się teraz utrzymujesz, jak się utrzymujecie?
No, ja pomagam, raczej pomagam znajomemu, bo on ma dziecko niepełnosprawne. Rozmawiamy i on mi za to płaci.
Mhm.
Spotykam się z nim, żeby pogadać o młodym i on mi za to płaci pieniądze.
A czy zdobywasz pieniądze też na ulicy, na przykład wędkując?
Ja nigdy w życiu nie wędkowałam i nie będę wędkowała.
A twój chłopak?
Też nie.
Drodzy widzowie, zimno, <laughs> zimno w Krakowie, zimno na plantach. No nic dziwnego, już późna jesień, niewiele tych liści zostało na drzewach. Jak widzicie, ja jestem okutany w kilka warstw takiej ciepłej, termicznej odzieży, a mimo to jest mi chłodno. Bardzo często zastanawiam się, jak ja bym się zachował w takiej sytuacji, kiedy podzieliłbym los jednego z moich bohaterów. Dziś myślę, co by było, gdybym był kobietą, do tego Kobietą w ciąży. Przerażające, prawda? Z drugiej jednak strony też często zastanawiam się, dlaczego ci ludzie jednak tkwią w tej sytuacji, dlaczego nie podejmują mimo wszystko prób wyjścia z tego kryzysu. No, zwłaszcza wtedy, kiedy ta sytuacja jest skrajna, właśnie wtedy, kiedy kobieta jest w ciąży. I tutaj nie wszystko dla mnie jest jasne. Rzeczywiście otoczeni jesteśmy pomocą. Ona płynie zewsząd. Bardzo często moi bohaterowie źle wypowiadają się o MOPS-ie. No, wydaje mi się, że tutaj musimy wziąć jednak pod uwagę, że ta instytucja jest utworzona po to, żeby pomagać, jak również jest ona pod kontrolą różnego rodzaju, więc być może powinniśmy obdarzyć ją zaufaniem. Od pewnego czasu zastanawiam się też, kiedy u tych moich bohaterów kończy się rzeczywistość, a zaczyna się konfabulacja. Po raz pierwszy ta myśl przyszła mi do głowy wtedy, kiedy jeden z moich rozmówców już na koniec wywiadu, wtedy kiedy włączyłem kamerę, powiedział mi, że przyzna się do pewnej rzeczy i powiedział mi, że jest mordercą i zabił 14 osób. W pierwszym momencie byłem przerażony, ale potem doszedłem do wniosku, że jest to zwyczajnie konfabulacja. Te wszystkie inne fakty do siebie kompletnie nie pasowały. No, za 14 morderstw to się siedzi całe życie w więzieniu. Podobnie jest w przypadku Sylwii. Wiem spoza kamery, że jej los jest naprawdę przerażający i ona nie o wszystkim może powiedzieć, nie o wszystkim chce powiedzieć. Ja myślę, że nawet o tych rzeczach nie chcielibyśmy słuchać. I też zorientowałem się w pewnym momencie, że Sylwia troszeczkę konfabuluje. Prawdopodobnie większość tych rzeczy, które nam powiedziała, są prawdziwe, na pewno mieszkają w wagonie, na pewno nie pije alkoholu, bo no, dzisiaj była zupełnie trzeźwa. Natomiast inne rzeczy się, no, jak sami słyszeliście, nie zgadzają. Tak więc, drodzy widzowie, ostatecznie to ja zdecydowałem o przerwaniu tego wywiadu. Podziękowałem Sylwii i ona wyraziła zgodę na zamieszczenie tego wszystkiego, co do tej pory powiedziała. Natomiast ja muszę być fair w stosunku do niej. No nie mogę swoimi pytaniami wchodzić w zbyt intymne dla niej obszary, ale z drugiej strony muszę być również w stosunku do was fair, drodzy widzowie, i wtedy, kiedy wyczuwam, że dochodzi do konfabulacji, też nie chcę, no, żebyście wy takie materiały oglądali. Dość kontrowersyjna sytuacja.
Jesteście bardzo dociekliwymi widzami i dogłębnie analizujecie treści, które zamieszczam. To widać oczywiście po komentarzach, po tych dyskusjach. Mam nadzieję, że i tym razem właśnie tak będzie, że będziemy mogli dyskutować przypadek Sylwii pod tym filmem. Chciałem pokazać Wam taką absolutną skrajność bezdomności, ponieważ wydaje się, że nie ma nic gorszego niż kobieta na ulicy, do tego kobieta w ciąży. Tak więc zapraszam do dyskusji. Oczywiście bardzo gorąco, serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za tą Waszą aktywność, obecność i widzimy się jak co dzień o godzinie 20 już jutro.